Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Polski Cukier A Z S U M C S Lublin, Polska Strefa Inwestycji Enea A J P Gorzów Wielkopolski. Z nami są przedstawiciele gospodarzy reprezentowani przez zawodniczkę Aleksandrę Kuczyńską oraz trenera Krzysztofa Szewczyka. Ola, jak byś mogła podsumować dzisiejsze spotkanie?
Znaczy, wiedziałyśmy już przed meczem, że Gorzów to ciężki przeciwnik i, i że ten mecz nie będzie należał do łatwych. I tak naprawdę przeciwniczki od początku nas zdominowały na zbiórce i właśnie w tym aspekcie było nam ciężko. Jeszcze do tego trafiały rzuty, które miały otwarte i, i trójki, a niestety z naszej strony te rzuty nie wpadały. No i dlatego musieliśmy uznać wyższość przeciwniczek.
Jak się czułaś na parkiecie, bo dla, dla Ciebie to była taka dłuższa przerwa od rozgrywek ekstraklasowych?
E, tak, dokładnie, dziesięć miesięcy, także na pewno byłam szczęśliwa, że mogłam właśnie wrócić na parkiet i, i poczuć to bycie z drużyną, bycie na boisku, ale e, co do takich koszykarskich spraw, to myślę, że kroczek po kroczku i że z każdym meczem będzie coraz lepiej i że więcej takiej pewności u siebie i odwagi.
Czy są jakieś pytania do Oli?
Ola, jak się czujesz tak poza tym, wiadomo, fizycznie, na ile oceniasz, że ta twoja dyspozycja jeszcze musi, no po prostu wymaga trochę czasu, tak, żeby, żeby wszystko było tak jak przed kontuzją?
E, tak, dokładnie, tak jak było powiedziane, to wymaga czasu. E, fizycznie czuję się dobrze, e, nic się z moją też nogą nie dzieje. Także uważam, że to właśnie kwestia tego, że potrzebuję więcej takiego ogrania, bo tak naprawdę to jest mój trzeci mecz po powrocie i, i, i właśnie muszę łapać taką pewność siebie. Dziękuję.
Trenerze, jakby trener podsumował dzisiejsze spotkanie?
Gratuluję, gratulacje dla zespołu z Gorzowa, dla trenera Maciejewskiego. Byli dzisiaj zdecydowanie lepsi. Przy ich dzisiejszym defensie, gdzie pozwalali nam rzucać z pół dystansu, my, ta nasza skuteczność była bardzo słaba. Później też straciliśmy taką pewność siebie, nie braliśmy tych rzutów, które powinniśmy brać i, i, no i efekt był taki, jaki był. To plus do tego Jones i Telenga, Telenga zdominowały strefę podkoszową, czego, czego się już przed meczem obawialiśmy i tak, tak, tak się skończyło, ale, ale kiedyś to musiało się tak stać. Przy tych, przy tych osłabieniach, jakie mamy, przy, przy tym, że ciągle ktoś nas, nam wypada, to musiał przyjść taki mecz. Przyszedł dzisiaj przed własną publicznością i tego, tego najbardziej szkoda, bo, bo, bo też, też troszeczkę walki zabrakło. Zagraliśmy też samolubnie, kiedy pojawiły się pierwsze, pierwsze kłopoty, a tak grać nie możemy, ale, ale mówię, tym, że taki mecz musiał się zdarzyć, nie jesteśmy gdzieś zaskoczeni, bo w końcu to musiało przyjść, te, nie da się grać cały czas ciągle osłabionym i, i tyle, ale sezon się nie kończy, mamy trzy mecze przed sobą i gramy dalej.
Czy są jakieś pytania do trenera?
Bardzo.
Panie trenerze, czy da się w ogóle wytłumaczyć taką słabą skuteczność czymś jak, jak dzisiaj? Czy to po prostu taki dzień i już?
Czy, znaczy, tak jak mówię, tam już tej część rzutów była, była, była już wykonywana <laughs> nerwowo, bo pierwszych my spudłowaliśmy bodajże pierwszych dwanaście czy trzynaście, trzynaście trójek, później wkła-, wkradła się nerwowość. Były pozycje, które w szatni powiedzieliśmy sobie, że nie ma co tutaj, tutaj za bardzo filozofować, trzeba brać te rzuty, ale tak jak mówię, pojawiło się zawahanie i efektem jest taka, taka, taka skuteczność. No. Ciężko to wytłumaczyć.
Teraz no nie bardzo jest czas na trening, bo w tych osta- ma, mamy trzy kolejne mecze w zasadzie w odstępie kilku dni, prawda? To, to, to no, gdzie szukać optymizmu po takim spotkaniu?
Znaczy, nie ma, nie ma też co się popadać, popadać tutaj w pesymizm. No, ten zespół pokazał, że, że może grać. Tak jak mówię, od, od dwóch czy trzech miesięcy on grał tak naprawdę bardzo dobrze w Pols- na poziomie polskiej, polskiej ligi. No i kiedyś taki, tak jak mówię, mecz się musiał zdarzyć. No, tego, tego nie oszukamy, dopóki byliśmy w takim, powiedzmy, rytmie meczowym, to, to jakoś, jakoś wyglądało. W dalszym ciągu przed tym meczem mieliśmy jeden trening tak naprawdę pięć na pięć, bo i Ola Ziemborska i Kylie Szuk nie, nie trenowały. Mieliśmy dziewięć, dziewięć, mieliśmy dziewięć zawodniczek. I, no i w pewnym momencie tego się oszukać nie da, plus, plus, plus dzisiaj, dzisiaj, tak jak mówię, słaba dyspozycja rzutowa, bo tutaj nie ma co dwa dwadzieścia cztery, no to u siebie na sali, no to wiadomo, że oczekuje się czegoś, czegoś lepszego i efekt jest taki, jaki jest.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję za udział w konferencji prasowej. Dobry wieczór, witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Polski Cukier A Z S U M C S Lublin, Polska Strefa Inwestycji Enea A J P Gorzów Wielkopolski. Z nami są przedstawiciele gości reprezentowani przez zawodniczkę Wiktorię Kuczyńską oraz trenera Dariusza Maciejewskiego. Wiktoria, jak byś podsumowała dzisiejsze spotkanie?
Myślę, że na początku obie drużyny miały problem z wejściem w ten mecz. Skuteczność była słaba. Myślę, że ta przerwa e, trochę jednak e, dała nam odpoczynku i trochę byłyśmy zbyt zrelaksowane, ale później narzuciłyśmy już swój styl gry i wykorzystywałyśmy właśnie przewagi, które miałyśmy pod koszem, szczególnie właśnie pod koszem. E, no i właśnie wydaje mi się, że dzięki temu mamy e, bardzo ważne dla nas zwycięstwo.
Czy są jakieś pytania do Wiktorii? Proszę bardzo.
Józef Kufel, Radio Lublin. Wiktoria, chciałem cię spytać o ten wątek rodzinny. Jak często, no ostatnio Ola wiadomo była kontuzjowana, więc nie miałyście okazji grać ze sobą, ale czy to u was wywołuje jakiś dodatkowy dreszczyk emocji?
Znaczy się, czy jakiś dreszczyk emocji? Myślę, że nie. Na pewno się cieszę, że ja, zarówno ja, jak i siostra gramy no, na poziomie już ekstraklasy, więc jestem po prostu z nas dumna i cieszę się, że, że możemy razem rywalizować na tym poziomie. Dziękuję.
Trenerze, jakby trener podsumował dzisiejsze spotkanie?
Najpierw o wątku rodzinnym. No bardzo się cieszę, bo
No, no,
Bardzo się cieszę znów widzieć Olę na parkiecie, a jeszcze bardziej dwie siostry, które spędziły u nas ile?
Cztery lata.
Cztery lata i, i, i na pewno myślę, że to taka sympatyczna kwestia, tym bardziej, że i Wiki, i Ola są po przejściach zdrowotnych, a teraz dzisiaj zagrały i to jest dla nas też taka fajna sprawa i jak najwięcej takich sytuacji była. Wracając do meczu, no, bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, tym bardziej, że depcząca nam po, po, po pięta Gdynia dzisiaj wygrała z Polkowicami na wyjeździe w Polkowicach. No i dlatego e, bardzo nam zależało, żeby tu po prostu wygrać. W obronie byliśmy bardzo skoncentrowani, robiliśmy właściwie to, co do nas należało. W ataku chciałbym, żebyśmy jeszcze grali troszeczkę mądrzej, bo dzisiaj trzeba było zagrać mądrzej. E, niekoniecznie w sytuacji takiej, żeby gdzieś wprowadzać chaos i nerwowość. No i mając w pamięci to, jak Gdynia, która tutaj wygrywała dwadzieścia parę punktów i, i mało co tego meczu nie przegrała w ostatniej ich minucie, bo wyszły nawet chyba na prowadzenie Lublin. No, było tutaj mało rotacji, bo, bo przede wszystkim myśleliśmy, żeby tutaj nie stracić koncentracji i dlatego postowe zawodniczki grały większą ilość minut niż, niż w sumie. No więc to jest koszykówka, a szczególnie żeńska, może w każdej chwili mecz się odwrócić i lepiej kontrolować taki wynik, tym bardziej, że to jest końcówka już rundy zasadniczej i tu każde potknięcie może kosztować spadkiem nie tylko o jedno miejsce, ale nawet o kilka. Tym bardziej, że mamy bardzo trudny kalendarz do samego końca, bo jedziemy teraz do wicemistrza Polski, do Polkowic i, i te, po tym zwycięstwie otwiera nam się również szansa nie tylko bronienia a, pozycji numer dwa, ale również możliwość zaatakowania pozycji numer jeden. Dlatego w jaki sposób no musimy teraz przede wszystkim się zregenerować, czeka nas długa podróż do Gorzowa i musimy mądrze podejść do tego meczu, ale przede wszystkim też w taki sposób, że wykorzystać też gdzieś sytuację trochę kadrową, tak jak dzisiaj wykorzystała to Gdynia, aczkolwiek cały czas powtarzam, że Gdynia to dla mnie jeden z faworytów do, do nawet złotego medalu.
Panie trenerze, a propos jeszcze meczu w Polkowicach, spodziewa się pan występu Eriki Wheeler w sobotę?
No nic tu nie wiadomo, to są tylko plotki i, i sytuacje, które no, na pewno nie spodziewał się tutaj chyba nikt sytuacji, która spotkała się, która zaistniała z Mavungą, tak? No bo w jaki sposób M V P Pucharu Polski, gdzie była no, doskonała, widać było, że w doskona-, była w doskonałym humorze i, i naprawdę grała doskonale w tych meczach, które przeciwko nam i, i, i Lublinowi grała. Nagle okazuje się, że gdzieś opuszcza Polską Ligę w decydującej części sezonu. Baric było to spodziewane, że odejdzie, bo wiadomo, limit obcokrajowców przy dojściu Wheeler i w tej samej pozycji spowoduje na pewno to, że nie będzie miała znowuż minut grania. A No mówię, no to jest sytuacja taka, która często się zdarza, ale w Polkowicach widać, że jest ten moment, który po prostu jest jakiś taki trochę, który może być z korzyścią dla wszystkich zespołów, bo e, kiedy byłyby wszystkie zawodniczki, pokonanie Polkowic w play-offach nie byłoby takie proste. Teraz po prostu jest sytuacja, którą dzisiaj wykorzystała Gdynia. Co prawda po dogrywce, a może super, że po dogrywce. No i na pewno ten mecz w Polkowicach będzie taki, że Polkowice nie, nienawidzą przegrywać u siebie. Dawno chyba nie przegrały w polskiej lidze oczywiście. No i wyjdą w mecz o życie, także myślę, że trzeba tutaj będzie dobrze wytrzymać presję tego pojedynku i, i zagrać zdecydowanie mądrze, aczkolwiek dla dwóch zespołów czasu jest bardzo mało na przygotowanie, więcej teoretycznych sytuacji niż praktycznych.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera?
Jeszcze jeśli ja mogę, panie trenerze, no miesiąc do końca sezonu, więc tak y, wszystko będzie się bardzo szybko działo teraz. Wspomniał pan o Gdyni jako jednym z kandydatów do medalu, no ale tutaj i was, i zespołu z Polkowic na pewno nie można pomijać. Chciałbym też spytać, jak pan widzi w tej układance jeszcze tutaj szansę naszej lubelskiej ekipy, bo no, nie da się ukrywać, że tutaj dla kibiców miejscowych trochę no, jest dużo rozczarowań w tym sezonie.
Zeszły sezon pokazał, że <clears throat> ta sytuacja, która w tej chwili nastąpiła też, gdzie nastąpiły duże rotacje, wykorzystanie przepisów w tej chwili trzy Amerykanki na parkiecie. Ten zespół widać, że miał problem, że nie było tej płynności, bo część zawodniczek nawet w Pucharze Polski nie grała, tak jak Gustafsson i Szok. Absolutnie tutaj bym nie lekceważył zespołu z Lublina i na pewno nie chciałbym na nich trafić w układzie playoffów, bo, bo takiego meczu jak dzisiaj one nie zagrają. Mogą być tylko lepsze i, i zdecydowanie będą lepsze, także proszę się o kibiców nie martwić, bo na pewno uważam, że jest to sytuacja, która w tej chwili pokazuje, że ta liga będzie nieobliczalna. Oby tylko było zdrowie, tak, i każdy zespół z tego, z tych sześciu zespołów nie lekceważyłbym absolutnie Poznania. Nawet yy, Sosnowca, nawet z Poznaniem będzie bardzo trudno, szczególnie u nich na hali. Wiadomo, że gramy tylko do dwóch wygranych meczy, a więc te play-offy są bardzo z, loteryjne mogą być. Może zdecydować kwestia dnia i przede wszystkim musi być przede wszystkim zdrowie i maksymalna koncentracja na tą część sezonu i, i to jest jakby clue do tego, żeby po prostu myśleć o tym pozytywnie i myślę, że tutaj trenerzy, doświadczony sztab trenerski zrobi wszystko, żeby po prostu pokazać wszystkim, że jest to sytuacja bardzo zbliżona, bardzo podobna do tego, co było w zeszłym roku. Ruchy kadrowe, które zostały wykonane, na pewno są na plus. To widać w drugiej rundzie i na pewno będzie sytuacja taka, że Lublin nie zagra już nigdy takiego meczu jak dzisiaj, bo dzisiaj zagrał słabo, szczególnie jeżeli chodzi o atak i na pewno go nie można lekceważyć.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję za udział w konferencji prasowej.